Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Obcy nadchodzą! Tak jest, panowie!
Jesteśmy najlepsi w kraju! O, tak się cieszę! To mój najpiękniejszy sen!
A? Przecież to nie sen! I nie płacz już, bo to zaraźliwe!
Ej, Mark, czy mógłbym podtrzymać go przez chwilę?
A potem ja!
I jeszcze ja! Jasne!
Naprawdę mega!
Ale czad!
Dajcie dotknąć! Chcę go tylko dotknąć!
Ja też, ja!
E? Co?
O, jest piękny.
Teraz ja, teraz ja, daj mi to!
Teraz ja!
Daj mi, daj mi! Hej, Axel! Powinieneś już biec do szpitala. Julia musi wiedzieć, że wygraliśmy.
Racja.
Dzięki za wszystko. Całkiem serio.
Nie, to ja ci dziękuję.
Tylko nie upuść, bo będzie z nami źle.
Trzymam go z całych sił.
Niezły refleks, Jack! Ej, Jude, super, nie?
Jasne, że tak. To zwycięstwo wszystko zmienia. To nowy początek.
Chwilunia, gdzie są Erik i Bobby? Gdzie zniknęli?
A zadzwonił do nich po meczu ich kumpel Malcolm z Kirkwood i poszli się z nim spotkać.
Siema, Malcolm. Jak wrażenia? Oglądałeś mecz w telewizji?
Mam nadzieję. Dużo byś stracił, gdybyś go nie obejrzał.
Zgadza się. Zostali, żeby się z nim spotkać i obgadać nasz mecz.
O rety, nie mogli się wstrzymać?
Właśnie. Sporo ich ominie. Te wszystkie wywiady i zdjęcia. Cała ta sława.
A nie szkodzi. Chcieli od razu zdać mu relację z meczu. Taką radość i emocje ciężko powstrzymać, nieprawdaż?
Masz rację. Sam nie mogę się doczekać, kiedy opowiem wszystko chłopakom.
Kto by pomyślał, że zajdziemy tak daleko? Na początku było nas tylko siedmiu, pamiętacie?
Zgadza się, Steve. I graliśmy raczej marnie, prawda?
Nawet gorzej niż marnie, a niektórzy jak Axel w ogóle nie mieli ochoty grać.
Może na początku, ale po meczu towarzyskim z królewskimi wszyscy na dobre połknęli bakcyla piłki nożnej.
Przepraszam, ale chciałbym zauważyć, że do tej pory nie wymieniliście moich zasług.
A jakich konkretnie?
Moja strategia i planowanie, które koniec końców nadały smaku całej grze i pozwoliły Axelowi odkryć jego zdolności. W sumie to ja jestem odpowiedzialny za nasz sukces od pierwszego meczu i to mnie należy się chwała.
Za twoją ucieczkę?
Ty cykorze!
Wiecie co? Od początku wiedziałam, że ten dzień nadejdzie.
Właśnie, Silvio, ja też.
Co teraz? Jesteśmy numerem jeden. Musimy mieć nowy cel. Nie chcemy osiąść na laurach, prawda?
Prawda.
Jasne. Jest mnóstwo mocnych zespołów, więc przed nami jeszcze sporo dobrej zabawy.
Ale jesteśmy najlepsi w kraju!
Ale nie na świecie. Jest mnóstwo krajów i tyle samo świetnych piłkarzy.
Eee, Masz rację.
O.
<laughs> Się wie.
Bo my mierzymy wysoko.
D -d Denerwuję się tą waszą gadaniną.
Właśnie! Musimy mierzyć wysoko! Zróbmy to! Zostańmy numerem jeden na świecie!
Tak!
Cześć, Julio. Wiesz co? Wygraliśmy.
Axel?
Aha.
To ty, prawda?
Tak, Giulio. Udało się. Wygrałem mecz.
To nasz zjazd. Jesteśmy na miejscu.
O? Hej, a to co?
Szkoła.
Jak to się mogło stać?
To straszne.
Y, to wy, chłopcy?
A? O? Co się stało?
To straszne, to okropne.
Kto zniszczył naszą szkołę?
To, to, to byli kosmici.
Co? Kosmici?
Tak jest. Zaatakowali nas obcy. Nie zmyślam, przysięgam.
Ale to... to jakiś żart, panie dyrektorze.
Nic panu nie jest?
Chwila, czy oni...
To pierwszy skład jedenastki Inazumy.
O nie!
Co tu się wydarzyło?
Jesteście cali?
Raczej nie.
Panie Mildred!
Staraliśmy się ich powstrzymać, ale byli za silni. To była katastrofa, panno Nelly. Pokonali nas.
Ale jak to pokonali? Jak ich powstrzymać? Z kim w ogóle walczyliście?
Co tu się stało?
O, e, witaj, Seymour. Robiłem, co mogłem. Próbowałem z całych sił zachować twarz jako bramkarz. Ale nie mogłem. Nic ich nie zatrzymało.
Chcesz powiedzieć, że graliście mecz z obcymi?
Mówili, że przybyli wyzwać nas na pojedynek.
Że co? Brzmi jak jakiś kiepski film.
Mm.
O?
Mhm.
Uważajcie!
To naprawdę kosmici!
Kosmici!
Chyba sobie żartujecie!
To właśnie oni! I to oni! To oni zniszczyli szkołę!
O, dobra, o co chodzi? Co to za bzdury?
Ten stary człowiek mówi prawdę. Jesteśmy tymi, których nazywacie obcymi. Jesteśmy uczniami gwiazdy. Postanowiliśmy dać wam pokaz naszej niesamowitej siły, tak jak wasza społeczność lubi najbardziej. Grając w piłkę i pokonując was. Nasze badania tej waszej dziwnej i agresywnej zbiorowości pokazały, że mecz to jeden z niewielu bezkrwawych sposobów walki. Ale jednoznacznie wyłania zwycięzcę i pokonanego. Stwierdziliśmy też, że dość szybko tracicie siły.
Więc dlatego? Dlatego postanowiliście rozgromić jedenastkę Inazumy? Zdziwicie się! Jesteśmy mocniejsi od nich!
<laughs> Za późno. Jak widzisz, szkoła już została zniszczona.
O!
Koniec meczu. Gwizdek. Chociaż nawet nie nazwałbym tego meczem. <laughs>
Nie obchodzi mnie, kim jesteście. Nie będę stał i patrzył na wasze wybryki.
Spokojnie, Kevin.
Co?
Słuchajcie.
Mhm.
Dobra, do roboty! Niech poczują smak porażki!
Tak! Już nie mogę się doczekać.
Ręka!
O nie, Mark!
O rety, Mark! Nic ci nie jest?
Co to za sztuczki, co?
Kapitanie!
O nie! Jesteś cały, Mark?
Ech. Oddycha?
Chyba jestem cały. Gdzie oni są? Gdzie są kosmici?
Zniknęli.
O, zniknęli?
Nasz klub to ruina.
Ta ich czarna piłka.
W życiu nie widziałem takich kopnięć. Ta szybkość i siła. Coś niesamowitego.
Tak. Przy nich nawet Liceum Zeusa się chowa.
Serio, nawet ręka Magina ich nie zatrzymała.
Fakt. Nie było czasu na reakcję. Prawda, Mark? Ani chwili.
Nie.
Erik dzwoni. Cześć, Erik.
O, witaj, ojcze. Nic mi nie jest.
O nie! Nie, Erik. Byli też u nas, w Raimonie.
Ej, pomóżcie mi tutaj, tutaj!
Dobrze, już idę.
Naprawdę? Tu też. Zawodnicy zostali praktycznie pokonani.
Że co?
Czarna piłka.
Co? Czarna piłka do gry?
Gdzie jesteś, ojcze? Co się z tobą dzieje?
Próbuję coś wymyślić. Obcy jeszcze nie skończyli. Lecą nad gimnazjum Umbrelli.
Gimnazjum Umbrelli?
Co? Obcy walczą z innymi szkołami?
Tak. Nie wiem, co planują, ale teraz są nad gimnazjum Umbrelli.
To jest dzielnica obok, prawda?
Chodźmy tam. Musimy im pomóc. Nie pozwólmy tym kosmitom robić, co im się podoba.
Nie rozumiem. Skąd twój tata wiedział, że polecą nad gimnazjum Umbrelli?
Nie mam pojęcia. Coś się stało podczas naszego finałowego meczu. Coś bardzo dziwnego. Ale kompletnie nie wiem co.
Co jest? Dlaczego nie odpowiadacie? Przyjmujecie nasze wyzwanie czy nie? Pamiętajcie, że jeśli wygramy, od razu zniszczymy waszą szkołę.
Nie, proszę, nie! Nie możecie zniszczyć szkoły! Nie możecie, proszę, nie!
Więc co proponujesz?
Słuchaj, nasz szkolny klub piłkarski nie odnosi teraz żadnych znaczących sukcesów. Nawet nie zbliżamy się tam, gdzie inne szkoły już dawno są.
Inne szkoły, powiadasz? Wiele ich nie zostało. Właśnie zniszczyliśmy gimnazjum Raimona.
Co? Pokonaliście gimnazjum Raimona? Są najlepsi z najlepszych, jak mogli przegrać?
To szaleństwo. Poddajmy się, kapitanie.
Masz rację. Trzeba chronić szkołę. Musimy się poświęcić i przełknąć wstyd.
Zdecydowaliście?
E, tak? Zdecydowaliśmy. Oddajemy mecz walkowerem. Nie chcemy z wami grać!
Nikt nie lubi tchórzy.
Nie! Co wy robicie?
Niszczymy was. Wasza odmowa to przyznanie, że jesteście słabi, marni i nic nie warci. Zasługujecie na zniszczenie i upokorzenie!
Nie rób tego!
Stój!
Czekam na instrukcję.
Hmm.
Gimnazjum Raimona.
Jesteście bardzo bojowi, więc zagracie zamiast tej bandy tchórzów.
Zagramy i to jak?
Chłopaki, to miłe, że chcecie zagrać za nas, ale on ma rację. Chcieliśmy uciec. Jesteśmy zwykłymi tchórzami.
Cameron ma rację.
Nie jesteście tchórzami, wręcz przeciwnie. Poddaliście się, żeby chronić szkołę.
No, to zagrajmy, dziwolągi.
Wedle życzenia. Podaj mi piłkę.
Ja?
Tak.
Tak jest.
Nie chcecie zagrać swoją?
Nie, zniżymy się do waszego marnego poziomu.
Że co?
Nie daj się podpuścić.
Trenerze?
Uważaj na ich pułapki, Mark.
Martwię się, bo bez Alexa i Erika nie jesteśmy tacy mocni. Kevin to jedyny napastnik, jakiego mamy. To za mało.
To żaden problem.
Właśnie. Masz wszystkich za sobą, Kevin.
Mm. Razem może nam się udać. Macie jakąś swoją nazwę? My jesteśmy drużyną Raimona. A ja jestem kapitanem, Mark Evans.
W waszym prymitywnym, ludzkim języku można powiedzieć, że jesteśmy z Akademii Aliusa. Może być?
Akademia Aliusa?
Tak jest. Mój zespół nosi nazwę Gemini Storm. A ja nazywam się Janes. Dobrze. Dość tych uprzejmości.
Potrzebujemy sędziego.
Zgoda, o ile mnie nie zjedzą.
No, tego nie gwarantuję.
E...
Myślisz, że dadzą radę?
Muszą, muszą wygrać ten mecz.
Wiem, ale są zmęczeni po poprzednim. Nie zdążyli się zregenerować.
To prawda, ale nie mają wyjścia, a nie da się wygrać, jeśli się nie zagra.
Dobra! Z drogi, gwiezdne dziwaki! Myślą, że staniem w miejscu wygrają? Łapcie! Mocy cios!
Ręka Majina!
Co jest? W życiu nie widziałem takiej szybkości!
Jesteś cały?
O rety!
Rany. Nie byłem w stanie użyć ręki Majina. Nie ma czasu na reakcję, są za szybcy. Nieważne, mecz się dopiero rozpoczął.
Wy, ziemianie, macie takie jedno powiedzenie. Coś o psie, który szczeka, ale nie gryzie.
Strzały huraganu! Nathan!
Jak oni?
Nie trafili.
Nie wierzę. Zjedzą ich na kolację.
Mamy problem. Obie nogi padły.
Niemożliwe. Jak mogą nas tak ogrywać?
Jesteś cały?
Nogi nie dają rady.
Chyba czas na zmianę.
Axel?
Tak. Pomóc ci? Możesz wstać?
Jak zawsze na czas. Dzięki, Axel.
W samą porę.
Pomóż mu zejść.
Jasne.
Hm. Zakończmy to.
Chętnie! Gotowi? Przestańmy się z nimi cackać! Proponuję taran Inazumy!
Robi się!
Ha!
Taran!
Inazumy! Dobrze, że jesteś, Axel. Czeka nas ciężka walka z tymi obcymi dziwolągami, czy kim tam oni są. Ale jeszcze możemy im pokazać, jak się gra w piłkę. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy, ale będzie się działo! Drużyna Raimona powraca!
Wersja polska S D I Media Polska na zlecenie T V P A B C. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Karolina Sowińska. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.